Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o jednym z najpotężniejszych narzędzi do zmiany życia – rutynie Poranka Cudów Hal'a Elroda. Jeśli chcesz odkryć, jak poranne nawyki mogą wpłynąć na cały Twój dzień i życie, to świetnie trafiłeś. Hal dzieli się swoją osobistą historią i praktykami, które mogą pomóc Ci budzić się z celem i pełnym energii. W tym odcinku omówimy 6 kluczowych elementów skutecznej porannej rutyny, które poprawią Twoją produktywność, samopoczucie i pasję do życia. Jeśli jesteś gotowy na zmiany, zostań z nami. Zaczynamy! Podstawą rutyny Poranka Cudów jest rozpoczęcie dnia z intencją i celem. Każdego ranka poświęcasz czas na rozwój osobisty, co ustawia pozytywny ton na resztę dnia. Hal Elrod wprowadza 6 praktyk, które zmieniają życie. Cisza, afirmacje, wizualizacje, ćwiczenia, czytanie i pisanie. Każdy z tych elementów odgrywa kluczową rolę w rozwoju osobistym i sukcesie. Integrując te praktyki w porannej rutynie, możesz wykształcić nastawienie na osiąganie celów, klarowność i motywację. Poranek Cudów to prawdziwa rewolucja w podejściu do każdego dnia i całego życia. Rutyna Poranka Cudów składa się z 6 praktyk, które warto wdrożyć do swojego dnia. Zacznijmy od ciszy. To medytacja lub głębokie oddychanie, które pomagają osiągnąć mentalną klarowność i redukują stres. Kolejnym elementem są afirmacje, czyli pozytywne stwierdzenia, które wzmacniają Twoją pewność siebie i motywację. Następnie mamy wizualizację. Wyobrażasz sobie swoje cele i marzenia, co pomaga w skupieniu i determinacji. Ćwiczenia są niezwykle ważne dla zdrowia fizycznego. Dają energię na cały dzień. Czytanie pozwala na wzbogacenie wiedzy i inspirację, a pisanie pomaga w refleksji i samopoznaniu. Możesz zacząć od 5 minut medytacji, pisania afirmacji czy przeczytania kilku stron książki każdego ranka. Sprawdź, co działa najlepiej dla Ciebie. Jak stworzyć swoją idealną rutynę? Poranka Cudów. Na początek oceń swoje obecne poranne nawyki. Co robisz rano? Co możesz poprawić? Może brakuje Ci czasu? Czujesz się pospieszony? Następnie stopniowo wprowadzaj praktyki Poranka Cudów. Zacznij od jednej lub dwóch, na przykład ciszy i afirmacji, a potem dodawaj kolejne elementy. Ważne jest, aby ustalić stałą godzinę pobudki, by mieć czas na każdą z praktyk.
Kluczem do sukcesu jest konsekwencja. Wprowadzaj rutynę codziennie, a po pewnym czasie zauważysz realną zmianę w swojej produktywności, nastawieniu i ogólnym samopoczuciu. Nie brakuje osób, które dzięki porankowi cudów zmieniły swoje życie. Weźmy na przykład jednego przedsiębiorcę, który zaczął wcześnie wstawać, by wdrożyć te praktyki. Wkrótce zauważył ogromny wzrost produktywności, co pomogło mu w sukcesie jego biznesu. Inna osoba, która zmagała się z lękiem, zaczęła codzienną medytację i pisanie, co pomogło jej odzyskać kontrolę nad myślami. Dzięki temu poprawiła swoje zdrowie psychiczne i relacje z bliskimi. Te historie pokazują, jak rutyna poranka cudów może zmienić życie na lepsze, zarówno osobiste, jak i zawodowe. To dowód, że zmiana jest możliwa, gdy zaangażujesz się w codzienną rutynę. Rozpoczęcie rutyny poranka cudów może wiązać się z pewnymi trudnościami. Zarządzanie czasem, brak motywacji to normalne. Aby pokonać te przeszkody, spróbuj wstać 10 do 15 minut wcześniej, by stopniowo dostosować swój poranek. Skup się na tych praktykach, które najlepiej pasują do ciebie. Jeśli brakuje ci motywacji, przypomnij sobie, jakie korzyści osiągniesz dzięki tej rutynie i ciesz się z małych postępów. Bądź wytrwały, elastyczny i nie bój się dostosować swojego planu, jeśli to konieczne. Z czasem zobaczysz, że poranek cudów staje się naturalną częścią twojego dnia. W dzisiejszym odcinku poznaliśmy przełomową moc rutyny poranka cudów, której celem jest rozpoczęcie każdego dnia z intencją i celem. Omówiliśmy 6 kluczowych praktyk: cisza, afirmacje, wizualizacje, ćwiczenia, czytanie i pisanie, które pomagają w rozwoju i sukcesie. Pamiętaj, aby ocenić swoje obecne nawyki, stopniowo wprowadzać te praktyki i być konsekwentnym, by osiągnąć trwałą zmianę. Czas działać. Wprowadź poranek cudów do swojego życia i zacznij cieszyć się pełnym, produktywnym dniem. Jeśli ten materiał Cię zainspirował, zasubskrybuj nasz kanał, polub ten film i podziel się nim z innymi, którzy również mogą skorzystać z porannej przemiany.